Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy świadkami starcia współczesnych żołnierzy z rycerzami. Przewaga jest dość spora, 50 tysięcy żołnierzy, o takich ziomeczków, ten strzela temu w plecy widzę. A tutaj mamy żołnierzy w stalowych zbrojach z dwuręcznym mieczem. Ciekawe, czy w ogóle dojdą do nich. Chyba dojdą, dużo ich jest. Jest ich milion, tych żołnierzy jest 50 tysięcy tylko, no ale przewagę mają znaczną pod względem uzbrojenia. No ale zobaczymy, co z tego będzie. Widzę, że bitka jest ostra. A ten wybiega. Co to jest? Co on to zrobił? Pozycje zmieniają elegancko. Tylko czemu? Aha, bo to jest górka. Z górki spływa ta krew. No dobra. Myślę, że powoli, powoli będą się przedzierać do nich. Chociaż nie wiem. No ich jest bardzo dużo. Czajcie. Ciekawe, czy ci też obrywają. Obrywają. No dobra. Myślę, że atak, jakby skoncentrowali atak na tych najbliżej, to może by nie doszli. O, tutaj już widzicie, coraz bliżej. Nie wiem, czy ci w ogóle zadadzą im obrażenia. Pyk, co tu się dzieje? Coraz bliżej. Z sekundy na sekundę, coraz bliżej. No, tu będzie pogrom za chwilę. Napadną ich całą siłą swoją. Myślę, że coś tam będą w stanie zrobić. Chociaż nie wiem, czy zdążę się zamachnąć tym mieczem. Cyk, ten tutaj wyszedł normalnie na ten. Naprzód, no. Pewny siebie. Możemy nawet jednego przejąć jakoś. O, pyk, pyk. Idziemy. Strzelasz? Strzelasz. 300 życia ma. 2 kile już. Cyk, cyk, cyk. O kurde, dochodzą do mnie, ale mnie trafił. Mocno biją. Cyk. No ale wydaje mi się, że nie dojdą aż tak blisko. Jak tam wyglądają statystyki? Uff. Tylko 6 ich zginęło. Niedobrze. A tych już, no 1/3. Może być ciężko. Ale dalej jest tego masa. Patrzcie, tyle krwi tu jest. Ja, ich to spowalnia. A tu jak to wygląda? No bo to z górki podchodzą. Dlatego.
Ale jest tego dużo. Już okopy się <laughs> robią. Mur z ciał. Pyk. Ci przynajmniej mają tutaj... Mogą sobie odetchnąć. Co tu jest? Serio, aż takie opary dymu idą? Z tych strzałów? No, ładnie tutaj ten mur wygląda z tych ciał. Już możecie w tym momencie napisać, kto waszym zdaniem wygra. Ja mam swojego faworyta. <laughs> Właśnie tutaj stoi około 50 tysięcy, pewnie dalej, tak? No, 45, 49,5 mniej więcej. A ile tam tych zostało? O, już mniej niż połowa. Bo to niestety chyba nic z tego nie będzie. Nie dadzą rady. Ci cwaniacy już, cwani, podchodzą bliżej, coraz, coraz bliżej do tamtych. Jeszcze mogę łuczników wrzucić, albo katapulty jakieś im dorzucić. Czy by coś to dało? Coś by to zmieniło? Nie, tych to by musiało być chyba z 10 milionów. Żeby miało to sens w ogóle. Ale to bitwa by trwała kilka dni chyba. Taki mur wielki by tu wyrósł. O. Ty, tutaj zaporę robią z ciał normalnie. Ile tu już jest tej krwi? No. Czajcie. To trawa. Normalnie zaporę z ciał zrobili. Krew nie spływa na dół. <laughs> Ładnie, ładnie. Jakiś król wysłał sobie wszystkich żołnierzy, których zbierał latami. I cyk, w ciągu pół godziny ich nie będzie. No myślę, że każdy wie już, jaki będzie wynik tej wojny. 200 tysięcy ich zostało, a tych... O, 2000 już zginęło. To myślę, że jakby było ich 10-15 milionów tych rycerzy, to może jakieś szanse by były. No i chyba inny teren by musiał być. Bo ci się tu topią, tak? Pokaż mi. Aha, nawet nie jestem w stanie nikogo wziąć. Myślę, że oni się tu topią już. Wchodzą do wody i się topią. To ładnie ich. Na pewno ich tu piorą srogo. Chociaż oni, jeżeli gdyby byli szybsi pod względem ataku, to na pewno więcej żołnierzy by tu zginęło. A już końcóweczka, widzę końcóweczka, to już takie niedobitki. Chociaż jak ja bym był takim rycerzem, to już bym dawno stąd uciekł. Zdezerterowałbym. Ilu ich tu zostało? 7000, nawet nie wiem gdzie w sumie za bardzo. Chyba się potopili w tych ciałach. Ech, koniec. Niestety. Ile tu ich zginęło? 3000 tylko.
No myślę, że każdy się spodziewał tego wyniku bitwy. Ja w tym momencie Wam bardzo dziękuję za uczestniczenie ze mną w tej bitwie i zapraszam do następnej. Trzymajcie się, hej hej!